Rozwój nowoczesnej gospodarki opiera się na wiedzy. Ta zasada dotyczy również rolnictwa. By uzyskać wysokiej jakości plon w uprawie roślinnej, potrzeba odpowiedniego nawożenia, ochrony roślin, uprawy gleby, ale także stosowania wysokiej jakości materiału siewnego. Jest on jednym z kluczowych elementów, dzięki któremu plony są wyższe oraz lepszej jakości. Dzięki pracy naukowców nad doborem odpowiednich cech genetycznych obecnie z hektara pszenicy możemy zebrać nawet 10 ton plonu. Z kolei w przypadku buraków cukrowych to nawet 70 ton z hektara. Prace nad stworzeniem nowych odmian roślin prowadzone są m.in. w Instytucie Hodowli i Aklimatyzacji Roślin w Radzikowie koło Warszawy.
Jesteśmy na polach doświadczalnych Instytutu Hodowli i Aklimatyzacji Roślin. Instytut jest odpowiedzialny za tworzenie postępu biologicznego w roślinach rolniczych, a więc w zbożach, roślinach oleistych, roślinach okopowych, korzeniowych, trawach, roślinach motylkowatych. Instytut jest również odpowiedzialny za tworzenie podstaw naukowych hodowli twórczej ziemniaka. Jesteśmy na polu doświadczalnym z pszenicą i z pszenżytem, którego celem jest testowanie odmian pod względem odporności na choroby takie jak septorioza liści i plew, również fuzarioza kłosa i inne choroby, które występują w sposób naturalny. Prowadzimy hodowlę innowacyjną polegającą na wykorzystaniu linii dihaploidalnych, podwojonych dihaploidów do wytworzenia nowej odmiany. Zaczyna to się od pylnika, który wykładamy na szalkę Petriego, później poprzez kolejne fazy doprowadzamy do uzyskania ziarna R0. Jeśli jego jest za mało, namnażamy do R1, R2, to są kolejne pokolenia do testowania w warunkach polowych. Te, które są najodporniejsze na badane choroby, nasiona tych linii przekazywane są do hodowli praktycznej, która poddaje ich dalszej atestacji na różne cechy jakościowe dyktowane przez kierunki użytkowania. My testujemy odporność na choroby, odporność ewentualnie na szkodniki, czy też na niesprzyjające warunki środowiska. Natomiast już w hodowli praktycznej te linie wyselekcjonowane są testowane na inne cechy jakościowe. Ich wartość technologiczna jest oceniana przede wszystkim przydatność na różne cele, czy to są odmiany paszowe, czy to są odmiany jakościowe.
Instytut Hodowli i Aklimatyzacji Roślin w Radzikowie współpracuje z 5 spółkami hodowlanymi w kraju. Spółki prowadzą również własne prace badawcze nad nowymi odmianami zbóż, rzepaku czy ziemniaków. Odwiedziliśmy jedną z nich w Strzelcach.
W firmie Strzelce Grupa Ichar zajmujemy się głównie hodowlą zbóż, to jest formy pszenicy, pszenżyta i jęczmienia, formy ozime i jare oraz owsa oraz hodowlą roślin oleistych, najważniejsze rośliny oleiste, jaką jest rzepak, rzepak ozimy i jary oraz roślinami bobowatymi, to jest bobik, groch i soja. Mamy 100 hektarów szkółek hodowlanych, z tego około 30 tysięcy dużych poletek i do 200 tysięcy małych mikropoletek i kilkaset tysięcy wysianych skłosów. Prace doświadczalne na pierwszych etapach hodowli prowadzone są na początku w miejscu hodowli. Pierwszym etapem jest wytworzenie zmienności. Tą zmienność głównie tworzy się poprzez krzyżowanie, to znaczy dobór odpowiednich rodziców o interesujących hodowców cechach, krzyżowanie ich, wytworzenie zmienności. W dalszym etapie z tym materiałem pokrzyżówkowym następuje proces homogenizacji, to znaczy stabilizacji materiału genetycznego oraz proces selekcji, to znaczy wyboru najlepszych form do hodowli o interesujących nas cechach, o odpowiedniej plenności, jakości, zimotrwałości dla gatunków ozimych i odporności na choroby, odporności na stresy abiotyczne, środowiskowe oraz proces selekcji negatywnej, to znaczy odrzucenia tych form najsłabszych, nieinteresujących hodowców. Jeśli chodzi o proces stabilizacji materiału genetycznego, to znaczy wyrównywania, jest to proces długotrwały, który w normalnych warunkach polowych, na przykład dla pszenicy ozimej, trwa od momentu krzyżówki 6-7 lat. Znajdujemy się w tej chwili w szklarni, gdzie odbywa się proces przyspieszania etapów hodowlanych. Ponieważ hodowla roślin jest procesem długotrwałym, tutaj wykorzystując warunki szklarniowe, to znaczy kontrolowaną temperaturę, oświetlenie, wilgotność oraz fotoperiod, staramy się przyspieszyć cykl wzrostowy roślin. Tutaj są rośliny jęczmienia i pszenicy, siane w małych mikroplotach z dostępnością kilku decymetrów sześciennych ziemi, z minimalną zawartością wody, z maksymalnym doświetleniem, tak aby zapewnić im warunki minimalne wzrostowe, aby szybko wydały nasiona, żebyśmy cykl wzrostu dla na przykład pszenicy skrócili z 6 miesięcy do 2 miesięcy. I to pozwala nam na przyspieszenie hodowli. Dlatego potrzebujemy ściśle kontrolowane warunki szklarniowe i ściśle kontrolowane zarządzanie tymi roślinami w tych warunkach.
Na dalszych etapach doświadczeń testowany jest potencjał plonowania, ale także stabilność odmiany, to znaczy czy ona jest stabilna w różnych lokalizacjach i w różnych latach. To odbywa się na podstawie analizy doświadczeń ścisłych, analizy statystycznej, na podstawie także później analiz jakościowych ziarna pochodzących z różnych lokalizacji, bo istnieje tak zwana interakcja genotypowo-środowiskowa, to znaczy niektóre genotypy, niektóre odmiany zachowują się lepiej w różnych regionach kraju, to znaczy, że jest przystosowana na przykład do warunków klimatycznych północnej Polski, ale niekoniecznie sprawdza się na przykład we wschodniej czy w zachodniej Polsce, gdzie może być mniejsza ilość opadów lub inny przebieg zimy. To jest właściwie kręgosłup hodowli, to znaczy ten etap jest kluczowy. Pośród tysięcy genotypów, spośród tysięcy linii, my mamy wybrać kilka, które są naprawdę najlepsze. I ten etap, jeśli jest wykonany prawidłowo, wtedy są pożądane efekty w formie obiecujących odmian. Te doświadczenia powinny przełożyć się na potencjał danej odmiany na rynku. To znaczy, jeśli wykażemy na podstawie naszych doświadczeń, że dana odmiana ma potencjał duży, powinno się to przekładać na produkcję w warunkach gospodarczych.
Każda nowa odmiana wyhodowana i zarejestrowana w Krajowym Rejestrze Odmian musi wnosić postęp. Przede wszystkim musi lepiej plonować, posiadać odpowiednią jakość oraz charakteryzować się odpornością na choroby. Warto więc poznać zarejestrowane odmiany i wyszukać tych, które najlepiej sprawdzą się na danym terenie. Wykaz odmian roślin uprawnych, rolniczych, sadowniczych czy warzywniczych możemy znaleźć na stronie Centralnego Ośrodka Badań Odmian Roślin Uprawnych, Państwowej Inspekcji Ochrony Roślin i Nasiennictwa oraz na stronach wojewódzkich ośrodków doradztwa rolniczego.
Kwalifikowany materiał siewny to jest łącznik pomiędzy hodowlą roślin a rolnictwem. To właśnie dzięki kwalifikowanemu materiałowi siewnemu następuje ten transfer innowacyjności, transfer postępu biologicznego do rolnictwa. Materiał siewny, który jest później wyprodukowany przez firmy nasienne, sprzedawany jest rolnikom i dzięki temu oni mają dostęp do tej najnowszej genetyki. To jest taki najważniejszy benefit, jaki można osiągnąć zastosowaniem materiału kwalifikowanego. To, że rolnik ma dostęp do nowych, nowoczesnych odmian, które wnoszą w sobie nowy, wyższy potencjał plonowania, odporność na choroby grzybowe. To te odporności się w latach zmieniają, patogeny mutują, pojawiają się nowe rasy grzybów i odmiany, które jeszcze kilka lat temu były odporne na choroby grzybowe, Na przykład na rdzę żółtą, w tej chwili bardzo mocno się porażają. Żeby uniknąć problemu ze spadkiem plonowania związanym z porażeniem chorobami, oczywiście można stosować środki ochrony roślin, ale najrozsądniejszym jest wybór odmian odpornych. A odporność reaguje na zagrożenia środowiskowe, więc nowe odmiany wnoszą tą nową jakość, nową odporność i jednocześnie wyższy potencjał plonowania. Każda nowa odmiana z zasady musi plonować lepiej niż odmiany, które już są dostępne na rynku. To jest kluczowa sprawa, jeśli chodzi o kwalifikowany materiał siewny. Jest udowodnione, że w porównaniu z gorszej jakości materiałem, materiałem nieznanej jakości, nieznanego pochodzenia, nieznanej odmiany, a dobrej jakości kwalifikat, no to jest do 25% wyższe plonowanie. To przekłada się bezpośrednio na opłacalność produkcji roślinnej. Jak często wymieniać materiał siewny? To jest bardzo dobre pytanie. Możemy wziąć przykład z innych krajów, gdzie na przykład w Niemczech przeciętny rolnik wymienia nasiona co drugi rok. W krajach skandynawskich to jest praktycznie 70-80% wymiany materiału siewnego. Z czego to wynika? Przede wszystkim z tego, że gwarantowana jest plon, jakość, dochodowość produkcji rolnej, a poza tym z wygody i bezpieczeństwa. Wygoda, ponieważ nasiona są już gotowe do siewu, znana jest masa 1000 nasion, znana jest zdolność kiełkowania, można precyzyjnie obliczyć sobie i zaplanować obsadę roślin na polu. Bezpieczeństwo, dlatego że nie ma rolnik bezpośrednio kontaktu z substancjami chemicznymi, jakimi jest zaprawa, ponieważ zaprawione są nasiona wcześniej w zakładach nasiennych na profesjonalnych zaprawiarkach, a poza tym zaprawianie profesjonalne, przemysłowe jest dużo lepsze, dużo wyższej jakości niż tak zwane amatorskie zaprawianie. Dobrej jakości materiał siewny jest zabezpieczony przed chorobami przenoszonymi z materiałem siewnym. Dobre zaprawy chronią młode rośliny we wczesnych fazach rozwojowych. Także zysk, bezpieczeństwo i wygoda.
Dzięki wieloletniej pracy polskich naukowców w latach 80. XX wieku udało się wyhodować nowy gatunek zboża, jakim jest pszenżyto. Jesteśmy jego największym producentem na świecie. Korzystanie z postępu biologicznego, a także stosowanie kwalifikowanego materiału siewnego są niezbędne, by prowadzić nowoczesne gospodarstwo rolne. Jak pokazuje doświadczenie rolników prowadzących gospodarstwa wielkoobszarowe w zachodniej Polsce, taka inwestycja się opłaca. Dzięki korzystaniu z kwalifikowanego materiału siewnego plony mogą być większe nawet o 25%. Pamiętajmy więc, że kwalifikowane ziarno dobrych odmian to udany plon.